Już serdecznie jeszcze raz Państwa witam. Dzisiaj oczywiście e, świętujemy też. Świętuje Tymbark, świętujecie pewnie jakieś jubileusze, imieniny, urodziny wszystkim. Najlepsze życzenia. Niech Was otaczają dobrzy ludzie. Tego Wam y, życzę. Dzisiaj w kalendarzu Czesława i Małgorzaty, jak są, a chyba tam w K G W jest para sympatyczna, że ma okazję do świętowania. Pozdrawiam pięknie. Nie będę w tym momencie mówił o tym, co nam towarzyszy. Chciałbym zaprosić na scenę już pierwszą grupkę w ramach tego pierwszego punktu Tymbarczanie dla Tymbarczan. Najmłodsi Tymbarczanie przychodzą do nas z prezentem w ramach święta gminy Tymbark, żeby nas tutaj zachwycić. To są takie mini gwiazdki. One już, już w tym gwiazdozbiorze chcą zabłysnąć i zaraz zobaczycie i pewnie nam się spodoba, bo to przesympatycznie. Spotkałem się z tą pierwszą grupą, która tam na zapleczu ze mną rozmawia. Zaraz zobaczycie, jak tylko wejdą, to bardzo proszę, by je powitać tak serdecznie oklaskami. A nazywają się, muszę nawet e, zahaczyć o e, scenariusz, e, Wiosenny Band. Wiosenny Band, jaka scenografia, jaka w ogóle jakie dekoracje. Chciałem coś tam pożyczyć, żeby się nieco wzbogacić, ale nie, nie, nie. Takiej opcji nie ma. Oni, one, bo to jest taka grupka e, z przedszkola samorządowego w Tymbarku, Wiosenny Band. Nie będą tańczyć, ale będą grać, śpiewać, przysiądą na scenie, wstaną, no nie wiem, tak, taka, o jest, są, witamy, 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 wielkie brawa. Wielkie brawa.
No nie mogę zobaczyć tej sukienki. Jakiej sukienki? Działka wystawiła zdjęcie. Jakiej się?
Brawo! Jest kolejny utwór, tak? Bardzo dziękujemy. Pozdrówcie jeszcze swoje, swoich rodziców. Pomachajcie do tych, którzy wam klaszczą i bardzo wam dziękujemy. Udanych wakacji życzymy. Dziękujemy bardzo. I zapraszamy do pana Krzysztofa i do pana Roberta. Bardzo prosimy. Moi Państwo, teraz drugie, teraz będzie cała seria solowych występów i poprosimy na scenę.